Czy to ostatnia szansa, żeby kupić tak taniego bitcoina? Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii budowania portfela kryptowalut z małym kapitałem. Dzisiaj trochę w nietypowych warunkach, a to dlatego, że ostatnio sporo się dzieje. Teraz właśnie wróciłem dzisiaj, właściwie parę godzin temu ze szkolenia Millionaire Mind Intensive, za dwa dni wylot do Dubaju, dlatego nie ma zbyt wiele czasu, żeby w biurze coś ponagrywać, ale jak to się mówi, show must go on, dlatego kolejny odcinek dzisiaj wlatuje w naszej serii budowania naszego portfela. Dzisiaj chciałem porozmawiać o jednym temacie, który myślę właśnie może bardzo pozytywnie, albo inaczej, ma bardzo duże szanse wpłynąć bardzo pozytywnie na rynek kryptowalut oraz głównie na cenę bitcoina. I o czym mówimy? Oczywiście mówimy o bakkt. Przyszedł dzień dwudziestego trzeciego września, zapowiedziany, w końcu bakkt stał się rzeczywistością i wszedł. Na dzień dzisiejszy obroty na bakkt są dość słabe, ale porozmawiajmy o tym, pomyślmy, czy to może wpłynąć pozytywnie na jego cenę na przestrzeni kolejnych tygodni oraz kolejnych miesięcy. I to od razu powiem, jeżeli chodzi o mnie, myślę, że absolutnie tak. Tak, uważam, że to, co ma bakkt, to, co oferuje bakkt swoim klientom, jest naprawdę nie tylko wartościowe dla nich, ale jest też dla nich bezpieczne, ale co ważniejsze, co interesuje inwestorów instytucjonalnych, jest uregulowane. I teraz mogą bez problemu inwestować w kryptowaluty. I teraz dwie najważniejsze rzeczy a propos bakkt. Pierwsza rzecz, której być może nie wiesz, może w ogóle czym jest bakkt w takim dużym skrócie, czyli jest to jednostka, jest to firma, która oferuje y, klientom instytucjonalnym, dużym, dużym klientom, dużym inwestorom z bardzo dużymi portfelami milionowymi, setkomilionowymi, miliardowymi, aby inwestować w bitcoinie. Różnica między na przykład baktem a C M E, który wchodził na, przed, tuż przed ostatnią górką na bitcoinie, co spowodowało też wzrost na bitcoinie, jest taka, że w bakkt, jeżeli klient zarobi swoje, swoje wynagrodzenie, za tak zarobi, zarobi swój, swój udział, jeżeli mogę to tak nazwać, będzie musiało zostać to spieniężone, ale nie w dolarach, jak w przypadku kontraktów C M E, ale w bitcoinie. Więc fizyczny bitcoin będzie musiał zostać skupiony z rynku i dostarczony dla klienta docelowego. Bardzo, bardzo fajnie. Teraz zastanówmy się, jaką może mieć, jaki może mieć rozmach bakkt. Otóż bardzo, bardzo duży, ponieważ bakkt jest to część um, Nowojorki, nowojorskiej giełdy papierów wartościowych, czyli mówimy tu o bardzo, bardzo dużej instytucji. I kolejna rzecz, mega istotna, bakkt oferuje tak zwane custody, czyli tak zwaną na polski tłumacząc opiekę. Dzisiaj klient instytucjonalny chce zainwestować w bitcoina, może oczywiście zlecić to bakkt, tak, i skorzystać z ich oferty, lub po prostu dzisiaj duże firmy, duże instytucje mogą same skupować bitcoina i powierzyć tego bitcoina legalnie aby bakkt się nim po prostu zaopiekował i go przetrzymał. I dlaczego to jest takie ważne? Jaki może to mieć jeszcze wpływ na to, że ceny, cena bitcoina może tak wzrosnąć? Przede wszystkim mm, musisz wiedzieć, że jeżeli duże firmy, zwłaszcza firmy, które są na giełdach papierów wartościowych, tak, które posiadają swoich akcjonariuszy, na dzień dzisiejszy nie mogły nawet inwestować w kryptowaluty, ponieważ jeżeli jesteś akcjonariuszem jakiejś dużej spółki, to może Ci się po prostu nie spodobać. Tak, tak zazwyczaj było, tak cały czas było, że nie podobało się te takie propozycje, nie podobały się inwestorom, aby spółka, firma inwestowała część kapitału, który także należy do nich, w kryptowaluty, które są tak niestabilnym rynkiem. Dzisiaj jesteśmy trochę w innym miejscu, tak, ponieważ dzisiaj mamy bakkt. bakkt oferuje bezpieczne, uregulowane przede wszystkim przechowywanie bitcoina, ponieważ wcześniej nie było to uregulowane, więc nie było to po prostu możliwe dla tych spółek. I dzisiaj jest to po prostu możliwe, ale czy to się stanie z dnia na dzień? Moim zdaniem no nie. Aczkolwiek mam nadzieję, jak ja scenariusz widzę dla siebie, tak i dla swojego portfela, ponieważ ja to mówię oczywiście ze swojej perspektywy, nie chcę tutaj mm, wróżyć, tak, nie mam kryształowej kuli, nie wiem, co się wydarzy, ale co uważam, że może się wydarzyć, jest to, że w momencie dzisiaj, kiedy wychodzi bakkt, oczywiście zacznie się pompka w mediach. Kiedy zaczyna się pompka w mediach, zacznie ta informacja się rozpływać. Czym więcej informacji na rynku, tym ludzie będą chętniej kupować właśnie bitcoina. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, mm, to może się trochę odlec, odwlec w czasie. Druga sprawa jest taka, że firmy teraz, jeżeli chcą zainwestować w bitcoina, to nie, to, że bakkt wystartował, nie oznacza przecież, że wejdą dzisiaj na rynek i od razu włożą tam setki milionów czy miliardy. Docelowo, tak jak bakkt mówi, spodziewa się klientów, którzy będą inwestować od dwustu do czterystu milionów dolarów każdego tygodnia czy każdego miesiąca. Chyba każdego miesiąca, jeżeli dobrze pamiętam. Ale tak czy siak jest to bardzo, bardzo dużo pieniędzy. Oczywiście może wpłynąć pozytywnie na rynek, jednak pamiętaj, wszyscy inwestorzy nie chcą kupywać bitcoina drogo, więc będą robić to po prostu partiami, będą robić to transzami, co właściwie dzieje się już od właściwie samego początku, kiedy bitcoin powstał. Duzi gracze na rynku, jeżeli mogę tak powiedzieć, nie interesuje ich zainwestowanie teraz i trzymanie za pięć lat. Oni mają czas. Ty być może się śpieszysz, ty być może chcesz za trzy tygodnie swoje zyski realizować, za dziewięć czy trzy miesiące. Oni są gotowi poczekać trzy lata, pięć lat, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć lat na to, żeby zrealizować swoje zyski. Wszyscy duzi gracze myślą bardzo długoterminowo. I kiedy słyszałeś, prawdopodobnie słyszałeś to przysłowie, że na rynku Forex, na rynku akcji, na w ogóle na rynku ogólnie, pieniądze płyną od ludzi niecierpliwych i niewyedukowanych do ludzi cierpliwych i wyedukowanych. Więc teraz mam nadzieję, że widzisz tę perspektywę, ponieważ chodzi tutaj właśnie o to. Jednak, my, my, mówiąc o krótkoterminowych wzrostach ceny bitcoina, moim zdaniem jest na to po prostu bardzo duża szansa z powodu zwykłego FOMO, które zacznie napęd-, zaczną napędzać media. I osobiście na to też liczę, ponieważ oczywiście też zacząłem, zaczynam trading, uczyć się tradingu, oczywiście też zaczynam, zaczynam pomału tradować na kryptowalutach.
I też osobiście liczę na krótkoterminowe wzrosty dla siebie. Natomiast jeżeli chodzi o długoterminowe moje portfolio, ja osobiście sobie spokojnie mam swoją strategię uśredniania ceny zakupu. Pokazuję Wam tutaj w tej miniaturowej wersji to, co się dzieje, takiej mega uproszczonej właśnie w tym eksperymencie, który tutaj robimy co tydzień, czyli kupujemy bitcoina za dwadzieścia złotych, za drugie dwadzieścia złotych kupimy altcoiny i sprawdzamy, co się dzieje po prostu na rynku na przestrzeni czasu. Będziemy to robić, myślę, aż do kolejnej górki, aż do momentu, kiedy zrealizujemy swoje, swoje zyski i zobaczymy, czy w ogóle inwestowanie z tak małym kapitałem będzie miało tak naprawdę sens. Wielu ludzi pod moimi filmami pisało, że to nie ma żadnego sensu, czyli dwadzieścia złotych co tydzień, co to za pieniądze. Ja myślę, że za trzy, sześć, dziewięć, dwanaście miesięcy spojrzymy na nasz portfel i się zdziwicie, jakie kwoty tam zobaczymy i jakie zwroty z inwestycji tutaj zobaczymy. Jak będzie, oczywiście nie ma gwarancji. Kryptowaluty, jak to kryptowaluty, właściwie wszystko, nawet nie tylko kryptowaluty, jest to sto procent ryzyka. Dla mnie, będąc teraz na szkoleniu M M I, Millionaire Mind Intensive, tylko zrozumiałem, zrozumiałem jeszcze bardziej to, co wcześniej po prostu rozumiałem, że jeżeli chodzi o rynek, jeżeli chodzi o biznes, inwestycje, ryzyko po prostu jest absolutnie wszędzie. Rozmawiałem z różnymi ludźmi, którzy pojawili się, pojawili się na tym szkoleniu. Byli to przedsiębiorcy, którzy osiągają naprawdę niesamowite sukcesy, są multi, multi, multimilionerami. Pomimo tego, że są multi, multi, multimilionerami, pomimo, że są wolni finansowo, wciąż się edukują, przychodzą, przychodzą na, na takie szkolenia po to, żeby podnosić swoje skille. I też oczywiście dla Ciebie rekomenduję, ponieważ no niestety pieniądze właśnie będą, mm, będą uciekać od ludzi niewyedukowanych właśnie do tych, którzy są wyedukowani. Oni sobie zdają z tego sprawę, mam nadzieję, że Ty też zaczniesz sobie z tego zdawać sprawę i zaczniesz postawiać jakieś swoje pierwsze kroki, jeżeli chodzi o edukację. I wracając do, do ryzyka, każdy z nich, jeżeli rozmawiamy o biznesie, o inwestycjach, każdy z nich zawsze, każdy z nich jest świadomy, to jest niesamowite. Im nie trzeba mówić o tym, słuchaj, to jest ryzyko, tak? Bo ja dostaję często pytanie, słuchaj, czy kryptowaluty są ryzykowne, czy biznes online jest ryzykowny? No kurde, słuchajcie, no oczywiście, że jest. Co nie jest dzisiaj ryzykowne? Nie ma gwarancji, nawet nie masz gwarancji na to, że mm, kiedy się, nie wiem, żenisz nawet, że za rok to małżeństwo będziesz dalej utrzymywał. Nie wiesz, nie wiesz, co się wydarzy, nie ma, nie ma, nie ma gwarancji, nigdzie. Tym bardziej w biznesie, który po prostu jest cały czas tak. A na rynku, jak obserwujemy, wygrywają ludzie, którzy pracują najciężej, którzy są sprytniejsi, a ten spryt wywodzi się właśnie bardzo często z tego, że są wyedukowani, cały czas pracują nad swoją główką, a większość ludzi tego nie robi i zostawia swój los, swoje, swoje wyniki przypadkowi. Mam nadzieję, że Ty taką osobą nie jesteś. Tak samo jak inwestujesz w kryptowaluty, wybierasz kryptowaluty i je przynajmniej sprawdzasz, sprawdzasz, kto za nimi stoi, nie idziesz na pompkę, że ktoś zrobił film o kryptowalucie jakikolwiek i powiedzmy Ty od razu na ślepo w to wchodzisz, ponieważ jest spora szansa na nie zarobku. Na wielu kryptowalutach jest szansa zarobku, jednak musisz wiedzieć, że każda, krypto to, każda kryptowaluta to biznes, więc obserwuj te projekty i też patrz na nie z, z punktu widzenia biznesu, ponieważ ten, jak każdy inny, może się po prostu wykrzaczyć, może się po prostu zwinąć, zawinąć. Właściciel może nie mieć czystych intencji, ale akurat tego też nigdy nie będziesz wiedział. Dobra, A tyle na dzisiaj, za chwilę jeszcze Wam pokażę screena z dzisiejszych zakupów. Kupujemy oczywiście bitcoina za dwadzieścia złotych, nie będę Wam pokazywał, jak to kupuję, tylko po prostu pokażę Wam, jak wygląda na zrzut już po zakupach. Czyli za dwadzieścia złotych kupujemy bitcoina, cena poniżej dziesięciu tysięcy dolarów, więc czy widzimy taką cenę po raz ostatni? Ja myślę, że jeszcze zaliczymy jakąś jedną mocniejszą świecę w dół, czysto spekulacyjną, zanim zaczniemy pomału rajd w górę. To jest moje, moje zdanie krótkoterminowe, myślę właśnie za chwilę zacznie się FOMO, więc dzisiaj kupujemy po około, po, trochę poniżej dziesięciu tysięcy za sztukę, dziesięć tysięcy dolarów za jednego bitcoina i dzisiaj kupujemy kryptowalutę Nano. Nano dziewięćdziesiąt centów, na obecną chwilę cena all time high czterdzieści dolarów, więc grubo, grubo, grubo poniżej zakupu. Myślę, o tym projekcie też jeszcze porozmawiamy. Mega ciekawy projekt, ciekawi ludzie za nim stoją i ciekawe problemy ma do rozwiązania. Więc to było na tyle. Oczywiście, jeżeli była wartość, jeżeli było cokolwiek, co Ci się podobało, zostaw łapkę, daj znać, co Ty na ten temat myślisz. I co? I widzimy się w kolejnych wideo. Trzymaj się, cześć.